We will work together against the zombies, yeah?
Cześć, witam wszystkich z tej strony Carboneum. Dzisiaj zaczynamy nowy tryb w Carbo Leauge, to będzie tryb zombie. Jeżeli chcecie uczestniczyć w tej zabawie, zapraszam Was do zapisywania się na ten tryb. Zapisy będą się odbywać tylko pod tym materiałem na dole. Wpiszcie zombie i to będzie was, was upoważniało do tego, żeby wziąć udział w losowaniu osoby, która będzie grała właśnie w tym trybie. Ważne jest, żebyście mieli własny team, czyli cztery osoby. Cztery osoby, żeby uczestniczyły właśnie w tym, w tym, w tym trybie, w tej zabawie. Po lewej stronie widzicie właśnie nagrody, które są przygotowane do tego trybu. To są inne nagrody, czy inne. No te same też co normalnie w Carbo Leauge, tylko po prostu e, tylko te nagrody można wygrać. Jak to będzie wyglądało? Jeżeli wygracie z nami, czyli cztery osoby grają z nami, wybierzecie sobie jedną z tych gier. Osoba, która zdobędzie najwięcej punktów w waszym, w waszym teamie, wybiera pierwsza, potem następna, następna, następna. Czyli w ten sposób to będzie wyglądało. Dobrze, więc to mamy. I też Wam przypominam, że to jest tylko dla subskrybentów kanału Carboneum Media, więc zapraszam Was serdecznie, wszystkich, którzy subskrybujecie kanał Carboneum Media, do wzięcia udziału w tej, w tej zabawie. I jeżeli chodzi o takie, można powiedzieć, techniczne sprawy, to żeby zaliczyć ligę, czyli żeby, bo wiecie jak jest z zombie, że często wywala, po prostu przerywa, przerywa internet, czy po prostu host. I chodzi o to, żeby to jakoś w miarę było. Musimy zagrać minimum, minimum, tak, tak mi się wydaje, przynajmniej osiem rund. osiem rund, jeżeli zagramy, zaliczamy. Czyli jeżeli po ośmiu rundach nas, przery-, na, nas wywali, czyli przerwiemy z hostem, czy coś tego typu rzeczy, to zobaczymy, kto miał najwięcej punktów ogólnie i ten team wygrywa. Więc zapraszam Was do tego, żebyście zapisywali się do, do tej tury. Losowanie odbędzie się w piątek. Puszczę Wam materiał tak samo. I kto, kto, będzie, kto weźmie udział w tym, w tym, w tym losowaniu, będzie miał szansę po prostu zagrać z nami w tej turze. Będą wylosowane dwie osoby. Pierwsza osoba to jest ta, która od razu automatycznie przychodzi, czyli jego team przychodzi do gry. Druga osoba będzie w rezerwie, bo jeżeli to się stanie, że na przykład nie będziecie mogli uczestniczyć w tym, bo wiadomo, różnie to bywa. Przypominam, że to będzie w sobotę o godzinie osiemnastej trzydzieści, to wskoczy to rezerwowy, wskoczy automatycznie rezerwowy team. No cóż, to by było chyba na tyle. To jest dosyć krótki materiał, ale mam nadzieję, że, że przypadnie Wam ten tryb do, do, do gustu w naszym, w naszej zabawie w Carbo Leauge. Serdecznie Was zapraszam do tego. Trzymajcie się ciepło i na razie cześć.